Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy piątek, więc wiecie, humor lepszy. Rano i wczoraj tak delikatnie gorzej się czułam, ale już jest w porządku. Wracamy na dobre tory. No i jutro 30. Wymyśliłam sobie już stylizację, założę taki gorsecik, taką bluzkę czarną z suwakiem, spodenki, ciężkie buty, do tego marynara i wydaje mi się, że będzie git. Pytałam się już kilku osób i mówią, że łapka w górę. No, więc to mam z głowy, ale jeszcze stylowa Dawida. Nie wiem, czy dzisiaj nie wejdziemy zobaczyć do Sinsaya, czy może coś fajnego nie ma, jakąś może koszulkę fajniejszą, spodnie może jakieś takie ciemniejsze. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Paćka już do nas się wybiera, za chwilę wyjeżdża z Holandii, no i jutro imprezujemy, żeby uczcić 30. urodziny właśnie Patrycji.
W nocy.
Nie, teraz jakoś niedługo, bo Paćka pisała.
W nocy będziecie imprezka iść.
A no.
Nie chodzi.
Stasiu ma taką piłeczkę na sznurku, zobaczcie. Wiecie, ile to jest frajdy? Kilka złotych, a naprawdę frajdy dużo, ale też trzeba uważać, żeby czegoś w domu nie zbić, żeby nie uderzyć kogoś, bo no już też tak było. Zrobiłam dla Patrycji świeczuszkę. Nie mam już moich naklejek, ale zrobiłam tutaj, mam taką etykietkę. Czekajcie, pokażę. O, zrobiłam taką etykietkę, zamówiłam z Temu i napisałam babeczka pomarańczowa. Przepiękny jest ten zapach. Ciekawe, czy Patrycji się spodoba, jestem bardzo ciekawa, bo no wiecie, nie każdy zapach każdemu przypada do gustu, ale liczę, że jednak będzie ok. No bo wiecie, nietrafiony zapach, no to gdzie go wykorzystam? Chyba że w ubikacji, nie wiem. Teraz chwilę chilloutu, jak wróciliśmy ze Stasiem. Ignaś jeszcze ma godzinę w szkole, ale dostałam jeden komentarz, że szkoda, że skończyłam w takim momencie, bo była właśnie Wicka ciekawa, czy Ignaś wrócił do domu, a więc <clears throat> nie. Jak szłam odebrać Stasia po 2 godzinach lekcyjnych, to Ignaś był na placu zabaw i jeszcze musiałam po niego zapierniczać, żeby go tam, ten plac zabaw jest troszeczkę jakby od szkoły, więc musiałam iść i go pogonić, tak? No i zhaczyliśmy go, no i wrócił do domu. Chciał jeszcze do kolegi iść, rozumiecie? Ja mówię, nie, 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 kolego, mówię, teraz to było już przegięcie lekkie. Prawda? Trzeba wracać do domu, jak mama mówi, prawda?
Tak, tak, tak.
Zobaczymy, jak z tobą będzie.
Nie.
Co nie?
Ja dawaj będę chodził.
Co nie? O, no. Nie można.
Ładna.
<laughs> Stasiu właśnie robi sobie kisiel, bo kupiłam im z Pana Kleksa, on jest chyba taki jakiś jagodowy albo borówka, nie wiem, nie zwróciłam uwagi, ale zobaczcie, jaki jest niebieski, zaraz wam pokażemy, co to wyjdzie, prawda? Super. Troszeczkę się nakruszyło, ale to nic, też ja trochę wysypałam, bo było jakby nie strzepnięte na dół, wiecie, ten proszek. Tylko było i u góry, i na dole. Wygląda super.
Pachnie też ładnie, ja lubię jagodowe rzeczy. A nie każdy lubi. Mojej mamie na przykład się kojarzą takie jagodowe, jakieś takie porzeczkowe z sikami kota. <laughs> Zapachy to Stasiek zdziwiony. My jesteśmy aktualnie na zakupach. Już większość zrobiona. Nie wiem, czy dzisiaj podjedziemy do Pepco i do Action, ale ja naprawdę potrzebuję pilnie, bo muszę też dokupić coś do tej świeczki Patrycji, do tego pudełeczka i chciałam coś, nie wiem, może jakiś ładny kubek albo coś, no nie wiem, jakąś drobnostkę. No, więc zobaczymy, ale oni poszli teraz po jakiegoś kepsa, ale zobaczcie, słoneczne pomidory Lejsy. Wydaje mi się, że kiedyś już były, ale mogę się mylić, nie wiem, nie jestem pewna. I kupiłam dwie ogromne dynie. W Kauflandzie jest fajna promocja, za kilogram 99 groszy, więc kupiłam dwie 5-kilowe, takie fajne i może koło filarów przed domem postawię, żeby trochę tej jesieni jeszcze było, bo ostatnio już myślałam o vlogmasach, a jeszcze jest jesień, więc chciałabym je wystawić. Szkoda, że nie wzięłam jeszcze jednej, to jedną bym miała na zupę, wiecie, bo to są te tradycyjne, te olbrzymy, jakoś tak się nazywa, dynia olbrzymia, o, jakoś tak. No ale kurczę, 5 zł zapłaciłam za jedną dynię, a jak widzę, jak inni jeżdżą na farmy i na jakieś inne rzeczy i płacą takie kolosalne sumy, że no jestem w szoku. Wystarczy poszukać, nie trzeba, wiecie, z taką nadwyżką kupować, no chyba że ktoś lubi, no nie będę się tutaj czepiała, ale po prostu zamiast, nie wiem, za 20 zł jedna da się kupić za piątaka jak ja. Janusz biznesu pozdrawia. A teraz siedzę głodna, szukałam coś, co mogę zjeść, ale nic takiego nie ma. Jakąś parówkę bym <laughs> zjadła. Nie wiem, ale jestem już trochę głodna. Dzisiaj nie jadłam jakoś mega dużo. Albo bardzo mało właśnie jadłam. W ogóle, znaczy mega dużo, a bardzo mało, no wiecie, to samo, ale... No i teraz będę na nich czekała, bo wiecie, zanim się keps zrobi, ale jakiś jest nowy tutaj w mieście obok, więc stoimy pod Chińczykiem i też mnie trochę korci, ale ja i moje problemy żołądkowe nie możemy sobie na to pozwolić dzień przed imprezą, <clears throat> bo ja różnie reaguję na jedzenie. Nie mogę za tłusto i w ogóle bla, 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 takie sprawy, a najbardziej lubię takie, wiecie, smalczyki, goloneczki. Czasami sobie pozwalam, ale na pewno nie, wiecie, nie przed wyjściem na taką imprezkę. Jesteśmy po zakupach, ale niestety nie nagram Wam, mam 8%, no muszę to wypakować, ale te krakersy z Action są super. No dobra, może na szybko zacznę. <clears throat> Chipsy. Chipsy. Jakieś rogale, nie Seven Daysy, tylko jakieś podróbki bardziej. O, daj mi wziął jakieś zimne nóżki. Pycha, kocham. Maszynka. Żeberka, jakieś tam serki. O, zobaczcie, kokosowy. Sałatki jakieś, tutaj dżemik z jabłkami. O, on wygląda w ogóle ciekawie. Zobaczcie, bez dodatku cukru, jabłkowy. Ekstra duży Twix. Szczoteczka do zębów.
Chłopcy sobie wzięli po tiktakach. Znaczy Ignasia nie ma, poszedł do kościoła z kolegą. Drugie Stacha. Dobra, robimy szybki food haul chłopaków, bo jutro idą na nockę do mojej babci. Tu mamy takie halloweenowe duszki o smaku sweet chili. Tutaj wzięłam im też halloweenowe żelki. Jakieś gumy sobie Stasiek wybrał, takie też halloweenowe. I tutaj taką wodę jabłkową bez cukru chyba. Albo i z cukrem, bo to jest bez barwników, konserwantów, bo niektóre są takie, wiecie, bez cukru. No może taką chwyciłam, nie wiem. Więc no, takie rzeczy zabierają na wieczór, żeby sobie wcinać. Okej, kochani, przynieśliśmy chłopakom ciepłe pączki. Jeden jest z wiśnią, chyba ten tutaj. A te są, tak, na pewno Kinder Bueno. Jesteśmy w domu, czekajcie. Jesteśmy w domu, ja szybko biorę się za takie ogarnianie, żeby nie przyjść aż do takiego syfu, jaki jest na ten moment. Zostało mi 2,5 godziny na wyszykowanie się, na kąpiel, na zrobienie makijażu, na wyprasowanie rzeczy, bo dzisiaj jest 30, a byliśmy też w galerii w Sieradzu, tak jak widzieliście. Tutaj mamy kwiatuszki. Dawid szybko wskoczył do kwiaciarni i pani mu takie z goździków zrobiła, ale Baćka chyba lubi goździki, więc wydaje mi się, że będzie git. No, więc ja się biorę do roboty. Zaraz skaczę, ale nie może jeszcze wyjść, bo u nas coś tam kopią, robią, więc no tak wygląda sytuacja. Wszystko tak, wiecie, chaotycznie dzisiaj, na ostatnią chwilę. No ale będzie git. Dajemy prezent Paćce wszystkie razem w inny dzień, więc no tutaj mam to pudełeczko z Action ze świeczką, tak jak Wam mówiłam. Może Wam pokażę na szybko. Już nie zdążę wosków zrobić, a fajnie by tu wyglądały, chyba że wrzucę jakiś miszmasz. Zobaczymy jeszcze chwilkę. I tu jeszcze taki mały prezencik, jest maseczka do twarzy i maska dziewczyn, które moje przyjaciółki bardzo polecają. Jeszcze jej nie miałam, ale też sobie wzięłam. Czyli chyba ta, mam nadzieję, że się nie pomyliłam. Taka fioletowa, więc mam nadzieję, że jej się przyda, a prezent taki główny od nas wszystkich dostanie, jak będziemy wszystkie razem, bo dzisiaj dwie z naszych przyjaciółek nie mogą po prostu pojawić się na urodzinach Paćki, więc tak zostało zadecydowane, tak zdecydowałyśmy, że ogólnie tak ogarniemy. Dobra, później się odezwę, jak będę się malowała, bo jest wszędzie bałagan. No hello, jak widzicie, już wykąpana, włosy mokre, bo nie mogę znaleźć suszarki. Nie wiem, gdzie ją położyłam, zawsze była w szufladzie, ale zniknęła. Plus moja lokówka była upaćkana farbami, więc boję się, że mogli mieć do czynienia coś moi chłopcy z tym. No, ale teraz siedzę, maluję się, zostało nam półtorej godzinki, jeszcze nie wiem, jakie założę rajtuzy, bo mam czarne i mam beżowe. Beżowe fajnie by tak odcinały tą moją całą stylizację. Jest dzisiaj tak ciepło, że mogłabym iść nawet na gołe nogi, ale wieczorem, w nocy może być różnie, więc jeszcze zobaczę, jak to będzie wyglądało, ale teraz sobie tak spięłam, że było mi wygodniej, o, widzicie, taką klamrą. No i co? No działamy. Dużo będzie kosmetyków z Bell. Bronzer, będzie puder, mam rozświetlacz i podkład, który teraz używam i teraz jak ktoś by był chętny, to w Hebe go kupiłam za dwie dyszki, a tak to on kosztuje 36 chyba, więc naprawdę bardzo się opłaca. Dobra, maluję się, bo naprawdę nie mam za dużo czasu, szczerze mówiąc. Dzień dobry, dzień dobry w niedzielę. My już jesteśmy po imprezie, chłopcy już wrócili z godzinkę temu. Stasiek już czytał czytankę, bo ma na jutro, a teraz coś tam robią w telefonach, bo od Zuzi przywieźli. A ja chcę tutaj teraz ogarnąć. No i chyba dzisiaj wyniosę te dynki dwie już przed dom, no bo kiedy jak nie teraz. Fajnie, że udało mi się złapać z tymi fajnymi końcówkami, bo ładnie to wygląda. Więc takie dwie. Zobaczę później właśnie, gdzie je ustawić, czy koło filarów, czy może tutaj koło domu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A, impreza była super. Widzieliście na przebitkach, Paćka zamówiła torta. I słuchajcie, on był o smaku korzennym, takim cynamonowym, z powidłami śliwkowymi i z mascarpone. Paćka sama wymyśliła ten smak tortu, bo nie był jakby przedstawiony w liście od pani, która wykonywała. I naprawdę był smaczny, ciekawy i taki zrobił na mnie wrażenie, wow, że jeszcze takiego nie jadłam. Więc impreza super, tort super i jedzonko również super. I w ogóle wczoraj w Sieradzu w galerii nic sobie takiego do ubrania nie kupiłam i w ogóle, ale kupiłam jedną świąteczną rzecz i chciałam wam ją pokazać, ale stwierdziłam, że kurczę, odłożę ją i dopiero jak przyjdą rzeczy takie świąteczne, jak będziemy dekorować, to może wtedy po prostu wam pokażę, co udało mi się złapać. Dzień dobry, dzień dobry, maszerujemy w poniedziałek. Mamy godzinę 7:40. Powiem wam, że jestem wyspana, czuję się fajnie, ale jak widzę ten bałagan w domu, to mi się odechciewa. Wiecie, no były przestawione zegarki, jak byliśmy na imprezie, czyli w sobotę 26. I teraz tak naprawdę śpimy o godzinę dłużej, więc ja już o godzinie 6:50 obudziłam się, a miałam o 7:15 budzik, więc brawa, brawa, fajnie. No, impreza udana, było super, tak jak mówiłam wcześniej. A, bo ja się odzywałam wczoraj, no rzeczywiście, jejku, patrzcie, wypadło mi z głowy. Jeszcze jestem zakręcona, jeszcze trochę, wiecie, śpię, zaraz się przejdę, wrócę i będzie gitara, ale jestem wyspana. No, więc maszerujemy do szkoły. Dzisiaj tak mgliście, jest zachmurzone niebo. Tutaj Stanisław, Stasiu. Hello, tam Ignaś. A ja niosę Ignasia plecak. W ogóle słyszę, jakby ktoś przyjechał. No ale to chyba nie do mnie. A ja wynoszę te dynie dwie moje przed dom. Zobaczę, czy koło drzwi, czy koło tych filarów. Zaraz się okaże. No bo trzymam je, trzymam, nie miałam kiedy, bo wiecie, tutaj imprezka, tutaj coś. A dzisiaj już można je wystawić, niech już będą. O, ale by było z ciebie zupy dyniowej i z tej drugiej miała zapas. Naprawdę, no bardzo długo. No jak z takich wielkich dwóch 5-kilogramowych dyń by się zrobiło, to wiecie.
Jaram się. Idę ustawiać. Szkoda, że tylko dwie, ale były w ogóle przebrane, już było na końcu i też stwierdziłam, że nie będę szaleć, nie będę nie wiadomo ile pieniędzy wydawać, bo to są sezonowe ozdoby. Dobra, trochę więcej zawsze wydaję na ozdoby świąteczne, ale święta to święta, co nie? No, a tutaj będą dynki, myślę, że styknie, chociaż też bardzo mi się podobają właśnie te kwiaty, bo u Andziaks widziałam, jak przepięknie zrobiła przed domem, naprawdę fajnie to wygląda. I takie kwiatki też bym chciała, też by to ładnie po prostu wyglądało, ale cieszmy się z tego, co mamy. Come on. Jeden dyniosław. Drugi dyniosław. Wiecie, wystawiłam śmieci, a chyba już przejechały rano, jestem taka wkurzona, mamy pełne po prostu kosze. <laughs> Wiecie co? Jednak będzie koło drzwi, bo są za małe w stosunku do tej całego tego, wiecie, terenu. Nie no, beka, ludzie. Kwiaty są koniecznie potrzebne. <laughs> Nie mogę z tego, a ja byłam taka podjarana, że fajnie, fajnie. Mhm. Tym akcentem mojego pięknie przystrojonego domu na jesień, dwoma dyniami, chcę się z Wami pożegnać i podziękować serdecznie za oglądanie. Fajnie, że byłyście, zostawcie łapkę w górę, komentarz i widzimy się już niedługo. Buźka, pa!